Cześć, witamy na kolejnym szkoleniu Dance Control. Spytajmy się uczestników, co myślą o szkoleniu.
Stary, dwa dni, mega emocje, mega pozytywnie, super wiedza po prostu. Nie myślałem, że ja tak potrafię, naprawdę.
Witaj, Piotrze, rewelacyjnie. Powiem, że ja troszkę potrafiłem, ale to, co tutaj się dzieje, to jest po prostu jakaś magia, magia. Ja po prostu wykańczam ruchy, mam jakieś sekwencje, mam jakieś podniesienia, dziewczyny są zachwycone, mamy ciekawe w ogóle sposoby na podejście do dziewczyn. Ja nie wiem, jak wy to robicie, ale róbcie to dalej. I na pewno będę na kolejnym szkoleniu.
Super, lepiej niż, się, niż mogłem się spodziewać. Fenomenalnie, naprawdę.
Rewelacja. Naprawdę nie, nie spodziewałem się, że taki efekt będzie po tak krótkim czasie.
No bez słów. Muszę powiedzieć, że jedno słowo, jakbym opisał świetnie, to nie oddawałoby rzeczywistości.
Że w stu procentach generalnie nauczyłem się tańczyć, tak? Od samego początku nie, nie sądziłem, że w tak krótkim czasie można takie efekty uzyskać.
Jakbyś miał wymienić jakieś trzy rzeczy, które widzisz, że się u ciebie zmieniają po tym szkoleniu, to co to by było?
A czy na pewno to jest taka otwartość socjalna, to, że znikają takie problemy z podejściem w ogóle do kobiety i widzę, że po prostu yy, idę do klubu się bawić, w ogóle się nie denerwuję, to jest fajne.
E, przede wszystkim niesamowite umiejętności po prostu, coś czego po prostu nie myślałem, że jestem w stanie się tak szybko nauczyć. Druga sprawa, pewność siebie na pewno. Z początku był problem, żeby tutaj z partnerką, mimo że ona jest dla mnie tutaj, był problem, żeby ją jakoś dotknąć, cokolwiek, było strach, żeby się przełamała. Przełamałem się, naprawdę nie będzie z tym problemu. Trzecia, myślę, że kole kolejne szkolenie, nie? To będzie kolejne, na pewno chęć na kolejne szkolenia.
Wiemy po prostu, co robić w tańcu i tak dalej, ale fale, biodra, czyli bardziej kontakt z partnerką, to naprawdę daje dużą satysfakcję.
Na pewno lepsze obycie w tańcu z kobietami, doświadczenie, dobra zabawa, jeszcze raz dobra zabawa, dlatego że stawiacie na to, żeby wszyscy się komfortowo tutaj czuli. Jak u siebie.
E, polecasz szkolenie, rozumiem?
W ogóle, co to za pytanie? Oczywiście, że tak.
Jest naprawdę super, dziewczyny są gorące, emocjonalne, jest energia, jest pompa, także zapraszam serdecznie, naprawdę polecam.
Tysiąc, tysiąc procent, warto.
Czyli spełniamy swoje zadanie.
Tak, tak, jak najbardziej. Myślę już o następnych waszych poziomach.
Oczywiście, że polecam. Dla wszystkich niezdecydowanych to naprawdę działa.
Polecam w stu procentach, na początku miałem wątpliwości, nie, czy to po prostu nie jest jakaś ściema i tak dalej. Ziomeczku, jeżeli to słyszysz, nie, naprawdę mega ci to polecam, to nie jest ściema, oni serio uczą tańczyć.